Markowa, dziś spokojna wieś na Podkarpaciu, w przeszłości świadek heroizmu rodziny Ulmów.
Przede wszystkim dobrymi ludźmi byli.
Jesteśmy dumni z rodziny Ulmów.
Przypomnijmy, cała rodzina została zamordowana przez Niemców za to, że przyjęła pod swój dach Żydów. Zginęli Wiktoria w stanie błogosławionym, Józef, Stasia, Basia, Władek, Franek, Antoś i Marysia.
Ze swoich rodzinnych domów wynieśli takie wartości jak szacunek, jak prawda.
Dlatego teraz trzeba ich należycie upamiętnić. Tym zajmuje się m.in. specjalny komitet do spraw obchodów towarzyszących zbliżającej się beatyfikacji tej niezwykłej rodziny.
Chcemy spiąć inicjatywy społeczne wielu instytucji, aby pod jednym wspólnym szyldem, jako Polska, jako Polacy, te obchody wzmocnić.
Przed nami zatem szereg projektów, wystaw, filmów i koncertów. Ta rodzina po prostu inspiruje.
Możemy uczyć się od nich właśnie takiego życia prostego, jednocześnie życia pełnego wspierania się nawzajem.
Wszystko to sprawiło, że w sytuacji skrajnie dramatycznej Ulmowie nie zawahali się i wybrali pomoc drugiemu człowiekowi. Z Podkarpacia to niezwykłe świadectwo miłości, poświęcenia i heroizmu. Ulmowie zostaną beatyfikowani już 10 września w Markowej. Markowa, dziś spokojna.